Cześć, na tym wideo zobaczysz Renault Espace i to, dlaczego w sprowadzonym samochodzie z Niemiec założyłem nową instalację gazową. Sprawdź wideo. Renault Espace czwartej generacji, auto z 2006 roku, import Niemcy, świeżo przywiezione, najlepszy silnik benzynowy 2.0 turbo F4R, 170 koni, manualna sześciobiegowa skrzynia i nowa instalacja gazowa firmy STAG. Butla w kole zapasowym pod autem, także nie zabrała nam tutaj bagażnika. Rewelacyjny kolor samochodu, świetnie się to prezentuje, plus jeszcze do tego dach panoramiczny, naprawdę bardzo atrakcyjnie to wygląda. Espace ma 193 tysiące kilometrów przebiegu. Przebieg wpisuję na fakturę, jest on prawdziwy, potwierdzony. U mnie każde auto ma prawdziwy przebieg, czy to jest 50 tysięcy, czy to jest 500 tysięcy. Mam auta z różnymi przebiegami i każdy ma przebieg prawdziwy. Samochód bezwypadkowy. Cały jest w pierwszym lakierze. Nie mogłem zmierzyć tylko oczywiście, no wiadomo, zderzaków plastikowych i przednich błotników i tylnej klapy. Natomiast wszystko to, co w aucie jest aluminiowe lub stalowe, zostało zmierzone i ma fabryczne wartości. Tutaj te błotniki przednie też nie wyglądają, jakby były lakierowane. Samochód posiada kilka mankamentów wizualnych, natomiast mechanicznie jest w bardzo dobrym stanie. Do mankamentów wizualnych przejdę troszkę później, natomiast teraz pokażę wnętrze auta i opiszę trochę jego wyposażenie. No, dokładnie to ma niecałe 192 tysiące kilometrów przebiegu. Na wyświetlaczu nie świecą się żadne komunikaty poza wymień baterię karty. Karta jest sprawna, także podejrzewam, że albo system jest nadgorliwy, albo po prostu już ta bateria jest minimalnie słabsza i dlatego komputer tutaj to rozczytuje jako baterię karty do wymiany. Sześciobiegowa skrzynia manualna, skórzana kierownica z tempomatem, sterowanie radiem przy kierownicy, oczywiście sprawne, dach panoramiczny, kontrola trakcji, klimatronik, składane elektrycznie lusterka, wszystkie szyby w prądzie, podłokietnik, panorama, nawiewy w dachu, W aucie jest tylko 5 siedzeń, natomiast jest to oczywiście egzemplarz zarejestrowany na 7 osób. Fotel kierowcy nosi ślady użytkowania. Z tyłu szyby przyciemnione. Espace nie posiada nigdzie rdzy, natomiast na podwoziu mamy delikatne jakieś tam gdzieś na częściach, na elementach zawieszenia delikatny jakiś rdzawy nalot, no co jest normalne w samochodzie z 2006 roku. Natomiast gwarantuję, że auto oczywiście bez problemu przechodzi przegląd. Dzisiaj nawet byłem nim na stacji diagnostycznej, wszystko jest w porządku. I nie ma tutaj mowy o żadnych dziurach czy problemach z korozją. Egzemplarz naprawdę bardzo fajnie utrzymany pod tym względem. ISOFIX, łatwy montaż fotelika. Pokażę jeszcze bagażnik. Proszę bardzo, dzięki temu, że butla jest pod spodem w miejscu koła zapasowego, nie tracimy tutaj miejsca w bagażniku. Egzemplarz bardzo fajnie oszklony. Silnik, skrzynia biegów, sprzęgło, zawieszenie, hamulce pracują bardzo dobrze. Mechanicznie naprawdę nie ma się do czego tutaj przyczepić w tym samochodzie. Rozrząd był wymieniany przy 185 tysiącach kilometrów w Niemczech. Nie mam wiedzy, czy rozrząd był wymieniony w autoryzowanym serwisie, czy w jakimś niezależnym warsztacie. Tego niestety nie wiem. Pokażę kilka mankamentów wizualnych auta. Tutaj mamy zarysowanie na prawym tylnym błotniku. Tutaj jakąś minimalną ryskę pod klamką na drzwiach. Tutaj też klasycznie delikatnie na zderzaku jakieś drobne ślady przy haku się znajdą. Błotnik lewy tył, też jakieś ryski. Opony zimowe na przedniej i tylnej osi z 2016 roku. W mojej ocenie można na tych oponach pojeździć sobie ten sezon zimowy i na wiosnę pomyśleć o zakupie opon letnich lub całorocznych. To już wedle uznania klienta. Lampy przednie fabryczne, szyba przednia fabryczna z 2006 roku. Na masce mamy tutaj Trochę dołków i śladów po kamieniach. Niestety w tym modelu maski są tak wyprofilowane, że one zgarniają praktycznie całe dziadostwo z drogi i bardzo często te maski tak wyglądają. Poza tymi niewielkimi mankamentami wizualnymi wszystko w aucie jest w porządku. Auto sprowadziłem z Niemiec. Miałem na nie już klienta, który wpłacił zadatek 1000 zł. Auto było oferowane bez instalacji gazowej, ponieważ kupiłem je normalnie, jak fabrycznie na benzynie. Klient sobie zażyczył montażu instalacji LPG. Powiedziałem, że nie ma problemu, zamontujemy taką instalację z uwagi na to, że mam zaprzyjaźniony warsztat, który taką obsługę robi. Zaprowadziłem auto, został założony gaz. Koszt instalacji to było grubo ponad 3000 zł, bo jeszcze robiliśmy przy okazji serwis klimatyzacji, dostał Espace nową chłodnicę klimatyzacji i klient po kilku dniach stwierdził, że mu się zmieniły plany, zmienił mu się budżet i niestety, ale musi się wycofać. No zadatek przepadł, ponieważ zadatek jest bezzwrotny, a instalacja gazowa została. Dlatego gdyby były pytania, dlaczego handlarz kupuje auto w Niemczech i montuje nową instalację gazową, no to już wiecie, dlaczego tak się stało w tym przypadku. Przebieg będzie wpisywany na fakturę, auto będzie sprzedawane na podstawie faktury VAT marża. Za kilka dni mam termin w Wydziale Komunikacji i Espace będzie już zarejestrowany w Polsce, także na Otomoto będzie podany numer rejestracyjny, numer VIN, data pierwszej rejestracji, żeby sobie można było sprawdzić historię pojazdu w Cepiku. Autem będzie można legalnie się poruszać po naszych drogach. Będzie ubezpieczone, przegląd już jest zrobiony, ważny. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do kontaktu telefonicznego lub zadawania pytań w komentarzach. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i pozdrawiam serdecznie. Cześć.